Dziś pogadamy sobie z kolegą Konradem o Centurionie. Konrad, powiedz nam coś na start o Centurionie, tak ogólnikowo.
Dobrze, a więc jeżeli chodzi o Centuriona, to dla tych, którzy nie wiedzą, jest to pierwsza postać wprowadzona już po wypuszczeniu gry i ma on przedstawiać tradycyjnego rzymskiego żołnierza. I jeżeli jeszcze chodzi o jego styl grania, to polega on na agresywnym i szybkim atakowaniu przeciwnika przy użyciu swoich kopnięć i uderzeń z pięści, aby zmusić go do obrony i nie dać mu miejsca do oddychania.
Może nam powiesz coś, jak najlepiej grać przeciwko Centurionowi najlepiej.
Dobrze, a więc jak mówiłem wcześniej, Centurion jest postacią skupioną głównie na ofensywie, więc główną poradą, jaką mogę dać na granie przeciwko niemu, jest sprowadzenie go do defensywy i nie danie siebie sprowadzić do defensywy. Można to zrobić poprzez po prostu atakowanie go i unikanie jego ciosów i uderzeń.
Powiedz, jak się gra Centurionem, kiedy przeciwnik ma przewagę liczebną w takim razie.
Dobrze, a więc Centurion jest postacią bardziej zorientowaną w pojedynkach 1 na 1, więc kiedy przychodzi do stawania na dwóch lub trzech przeciwników, robi się trochę kłopot. Jednak ja na przykład korzystam ze strategii takiej, żeby zmniejszyć liczbę przeciwników jak najszybciej, czyli skupiam ataki na jednym, a na przykład uderzenia pięścią na drugim. Z czego tutaj też, jeżeli chodzi o walkę z większą ilością graczy, to tutaj też bardzo mocno wchodzą umiejętności danego gracza, więc tutaj postać nie odgrywa aż tak dużej roli, jednak nadal można sobie poradzić Centurionem w takich warunkach.
No to powiedz nam w takim razie, jak ty masz przewagę liczebną, to jak najlepiej można to rozegrać.
A więc jeżeli to ty masz przewagę liczebną, to ja najbardziej polecałbym używać dwóch rzeczy na Centurionie. Pierwsze, jego naładowanego ciosu pięścią, który powala przeciwników na ziemię, i jego naładowanego ciężkiego ciosu, który stanlokuje przeciwnika na odrobinkę czasu, przez co nasz sojusznik może go walnąć za darmo. O taką podstawową rzecz, no to nie fidować revenge'a i takie najbardziej typowe strategie, kiedy ma się przewagę, czyli tak bić w odstępach czasowych i czasami spróbować kogoś powalić, żeby przynajmniej wymusić na nim dodge'a.
To może powiedz nam o jego zestawach ruchów.
Dobrze, a więc jeżeli chodzi o zestaw ruchów, to wspomnę tutaj o kilku dla mnie bardzo ważnych rzeczach, czyli najpierw zaczniemy od kopnięcia Centuriona, które jest dosyć dobre w rozpoczynaniu walk, jest jednak odrobinkę wolne niż inne basze w postaci, ale nie zmienia to faktu, że jest dosyć dobre i jeżeli nim trafimy, to wtedy mamy zagwarantowanego lighta. Następna rzecz to jest uderzenie pięścią Centuriona, czyli po lekkim albo ciężkim ataku możemy kliknąć środkowy przycisk myszy, żeby walnąć kogoś pięścią. I teraz tak, to walnięcie pięścią ma trzy etapy. Jest pierwsze, czyli od razu, jest drugie, które jest odrobinkę wolniejsze i możemy tym wybejtować kogoś dodge'a. I jest trzecie, które powala kogoś na ziemię. Dwa pierwsze dają nam gwarantowanego lighta, a trzeci daje nam gwarantowany skok za aż 30 obrażeń na przeciwnika. Co jeszcze mogę wspomnieć? Centurion posiada po sparowaniu też kopnięcie i ja bym polecał używać go zawsze po heavy'ego, bo zabiera przeciwnikowi staminę i gwarantuje lighta. I jeszcze ostatnia rzecz to to, że Centurion może naładować swoje ciężkie ataki na początku komba i w środku. Jeżeli zrobimy to na początku, to ma ono trochę większy zasięg, a jeżeli zrobimy je w środku komba, to jest ono nieblokowalne.
Czy warto na Centurionie oszczędzać staminę, czy lepiej się wywalić z całej staminy i zadać to trochę więcej obrażeń?
Dobrze, a więc jeżeli chodzi o staminę na Centurionie, to taka ciekawostka, że Centurion ma najwięcej staminy ze wszystkich postaci w tej grze, więc w większości przypadków da się ogarnąć tą staminę, jednak jeżeli mamy już chęć zadania trochę większych obrażeń, jednak nie polecałbym wywalać się ze staminy na Centurionie, chyba że jesteśmy pewni, że ostatnim ciosem dobijemy przeciwnika, albo mamy tyle HP przewagi, że nie będzie w stanie on nam nic zrobić.
Czy warto przy przełamaniu gardy Centurionem uderzyć 3 razy głowicą, czy ciężkim?
Ja bym najpierw patrzył na to, ile przeciwnik ma staminy, ponieważ trzy uderzenia w twarz zabierają przeciwnikowi połowę staminy, tak mniej więcej. Więc jeżeli przeciwnik ma mniej niż połowę staminy, to można go walnąć dwa razy i wyrzucić na ziemię i na niego skoczyć. A jeżeli ma więcej niż połowę staminy, to po prostu użyłbym ciężki atak.
Czy po parowaniu lepiej dać kolanko i zrzucić kogoś ze staminy, czy lepiej dać atak?
Jeżeli chodzi o to, to tak jak już wcześniej zacząłem trochę o tym mówić, po sparowaniu ciężkiego ataku zawsze uderzamy kolanem, albo mieć przy tym gwarantowanego lighta, albo można kogoś wrzucić w ścianę, wtedy ma się gwarantowany ciężki atak, albo wyrzucenie na ziemię naładowanym ciosem. A przy parowaniu lighta mamy po prostu w pełni naładowany heavy.
Czy Centurion radzi sobie w obecnej mecie? Czy coś byś mógł powiedzieć?
Ogólnie Centurion jest postacią, która nie zestarzała się aż tak mocno, więc ja bym powiedział, że radzi sobie dobrze, ma dużo fajnych połączeń, komb, ma dużo presji, robi to, do czego był stworzony, a więc w tych realiach For Honor jest to postać, która może i trochę stara, ale nadal dobrze się trzyma.
Czy dla początkujących byś mógł polecić tę postać?
Ogólnie to Ubisoft napisał, że ta postać jest trudna. Ja bym jednak nie wierzył w to aż tak bardzo, bo nie jest to postać, której ja osobiście z doświadczenia dałbym łatkę bardzo trudnej. Ma kilka rzeczy, których należy się nauczyć, ale ja bym dał takie bardziej średnią trudność, więc jeżeli ktoś jest początkujący, to muszę powiedzieć, że po kilku, kilkunastu grach, po jakimś czasie na pewno da sobie radę i ogarnie Centuriona.